Witajcie, mamy niedzielę i tak wybieraliśmy się, wybieraliśmy się i się wybrać nie mogliśmy, ale jedziemy do mojej siostry. Nie chciało nam się, jest godzina za piętnaście trzecia, a wiecie, że <laughs> mamy do niej trochę daleko, bo ponad dwadzieścia kilometrów, no to trochę, trochę. Ale jedziemy, bo obiecaliśmy dzieciom, tak, brawo mnie, Mili.
Dzieciom. Brawo ja, brawo ty.
Jedziemy, Mili?
No, tylko że jedziemy do Dawida i Oliwii.
Nie do Dawida, jedziemy do Mate...
Nie! Do Oliwii Dawida!
Do Mateusza jedziemy, jedziemy do cioci Iwony i wujka Krzyśka.
Nie gadaj, nie gadaj prawdy!
Jak nie, <laughs> to ty już mnie tutaj nie rób, dobra? Bo pomyślą, że sama nie wiem, gdzie jadę.
Własna.
Więc co? Więc jedziemy. Ja y, pomalowałam się, doprawiłam sobie y, twarz. O. Mam nadzieję, że jakoś to wygląda. Jadąc musiałam y, troszkę nad sobą popracować, bo rano raczej nie wyglądałam wyjściowo. I tak jak mówię, nie chciało nam się nigdzie jechać, ale jedziemy. Chciałam podjechać do Aldika, bo tam są piękne kwiaty i chciałam mojej siostrze kupić białe róże. Ostatnio moje trzymały się, miałam takie herbaciane i moje trzymały się ponad tydzień, więc super. Yy, chciałabym podjechać, kupić jej te kwiaty, ale właśnie nie wiem, czy jedziemy w tą stronę, czy w drugą. Więc zobaczymy. Do zobaczenia. Pa. Gdzie, kochani? My oczywiście jest ta godzina, a my z Mili dopiero idziemy do przedszkola. Dostałam płaszcz od mojej siostry. Zobaczcie. Nie, teraz nie będziecie widzieć, bo pod światło kręcimy. Super jest. Wiecie, ja tam może nie tyle, że nie z, przy... Co? Że nie przywiązuję uwagi do ubrania, ale ja lubię jakoś tam na luźnie być ubrana, a moja siostra normalnie chce zrobić ze mnie glam. Wczoraj, yy, wczoraj yy, dała mi takie piękne koszule i taka jedna koszula ma takie koronkowe plecy i jest piękna i mierzę to w domu, mm, tak przy lustrze, mm, jaka fajna, ten, a mój Kuba mówi, nie, no fajna, wygląda, jakbyś miała obrus na rękawach. Byłem wam hop nigdy nie ocenię. Idziemy do przedszkola, nie? Chociaż już jest bardzo późno. No i dostałam ten właśnie płaszczyk o niej, od niej. Więc co? Idziemy. Idziemy. Chodź, Mili. Idziemy. Yy, idziemy gdzie? Idziemy do przedszkola. I tak wygląda ten płaszczyk. Nie wiem, czy zobaczycie. Tu ma taki duży yy, kaptur z futerkiem. A ty, Mili, jak się czujesz?
Zobaczcie, jaka już zaczyna być taka obrzydliwa.
Źle, bo muszę iść do przedszkola.
Źle się czujesz? Czemu?
Bo muszę iść do przedszkola.
A czemu nie chcesz iść do przedszkola?
No nie no.
Aha, no bo nie. Dobra, spoko. Potem się do was odezwę. Kurde, kochani, jestem w pracy, ale jest tak potwornie zimno, że normalnie aż mnie telepie. Wzięłam swój potykacz, którego muszę zmienić na nową tygodniową promocję. Minus piętnaście procent na body, śpiworki, rożki, pajacyki, koszulki, bluzeczki dla niemowlaków. Więc muszę wyczyścić swój potykacz i muszę dać nowe, nowe kartki. Te kartki akurat były niewypałem, bo były cholera czerwone i tak naprawdę gucio było na nich widać, jak widzicie. Ale te już doprasowałam bardziej, kwiatuszki i takie, takie ten. Więc będzie chyba ok. Pierwszy raz od nie pamiętam kiedy mam rozpuszczone włosy i muszę powiedzieć, że nawet dobrze się czuję. Był mój szwagier i mówi, jaką ty masz piękną bluzę, mówi koń, który mówi. No mówię, no wiesz ty co, normalnie jesteś świnia. No ale tak, dobra, zabieram się. Nie wiem, co mi się stało z kasą. Zobaczcie, wyskoczył mi taki błąd na y, kasie. No i ni cholery, nic nie można zrobić. Czekam na y, serwisanta, żeby przyjechał. I dzwonię do niego, on do mnie mówi, Aniu, wyłącz kabelki. I ja mówię, czy on myśli, że ja tego nie robiłam? Nie wyłączałam kasy, nie wyłączałam kabelków, nie resetowałam. No jasne, że robiłam. Jeszcze mój mąż się dziwi, że y, dziwił się, że jeszcze, nie, że jeszcze jej nie rozkręciłam i sama nie sprawdziłam. Więc nie wiem, co jest grane. Y, czekam na niego, bo no, nic nie mogę robić. Czekam na niego, żeby mi to jakoś zrobił. Dobra, idę mój potykacz dać tam, gdzie jego miejsce. Zrobiłam ten mój potykacz, ale muszę wam powiedzieć, że tak mi już ta, ta pożółkła i nie da się tego domyć, że nie podoba mi się to, bo przyciemnia mi to bardzo ten yy, potykacz i wydaje mi się, że nie jest taki rzucający się w oczy, nawet jak ma tą żółtą kartkę. Kurczę, no pożółkło mi to, muszę gdzieś poszukać, czy mogę kupić te takie, wiecie, same te, te osłonki, osłonki, te, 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 no wiecie, yy, na ten potykacz. Bo nie jestem zachwycona i jakoś mi się to nie podoba i nie wiem w ogóle, co teraz. No ale idę to wystawić. Kurczę, wiecie co, jak tam jest zimno, tak latam w bluzie na bank, będę chora. Latam tam i z powrotem, ale piździ nieziemsko. Dobra, idę to tam postawić. Śmiać mi się teraz chce, kochani, bo właśnie oglądam film Ani yy, fokusowanej i robi recenzję paletki z Urban Decay.
I właśnie mówiła tam e, o pudełku i o pudełku, które sobie zostawiła z tej paletki. I muszę Wam powiedzieć, <laughs> że tak sobie teraz myślę i ja tak samo, ja uwielbiam jakieś takie ładne pudełeczka, jak były te z Shineboxów, te, jak jeszcze zamawiałam te pudełka, to ja te kartoniki mam i ja na przykład w tych kartonikach y, trzymam sobie woski z Yankee. Y, lubię po prostu takie, takie ładne y, opakowania. I to jest fakt, że mój mąż ostatnio, ostatnio otwiera szufladę i mówi: ej, powiesz mi, dlaczego tu jest tyle pudełek? Znaczy, takie, no wiecie, pudełek. Ładnych pudełek, tylko on tego nie docenia. I ja mówię, no bo to pudełko jest ładne, to się na pewno na coś przyda, bo to tak ładnie wygląda. Mówi, ej, gdybyśmy powyrzucali połowę tych pudełek, to mielibyśmy trzy razy więcej miejsca. Może i byśmy mieli, ale pudełka są ładne i ja sobie na przykład trzymam w nich świeczuszki, tam trzymam jakieś ozdoby i jakoś mi to nie przeszkadza, a jemu ni czorta. No, to dobra, wracam do filmiku Ani. Witajcie kochani, my już jesteśmy w domu, jest szaro, buro i ponuro.
Dam ci coś słodkiego. O, dasz mi coś słodkiego.
A ty już zjadłaś zupę? Milagros miała tyle samo zupy, ile ma teraz i jeszcze się mnie pyta, czy zostanie, czy zostanie coś słodkiego. Muszę Milagros zrobić laćki, bo ma tutaj te paski za długie i niestety, czekaj, wezmę tylko tę bluzę. I niestety, yy, co? I niestety wypadają mi te laćki. Mm. Ja tak myślałam właśnie, żeby sobie zrobić maseczkę. Kuba, weź te nogi. Żeby sobie zrobić maseczkę.
Twarz.
Są to jeszcze maseczki ode mnie ze sklepu, które wzięłam, bo my już takie kosmetyki raczej nie mamy, tylko dla siebie zamawiamy. I myślałam, a tu jest do cery dojrzałej, wrażliwej i suchej.
Uuu.
O kurde.
A tutaj na twarz to będziesz sobie robiła?
No.
A myślę, że na ręce.
Mm. No i właśnie chciałam sobie zrobić maseczkę, więc sobie chyba ją zrobię. Zmażemy makijaż i sobie zrobię. Mili musi się na jutro nauczyć y, wierszyka do przedszkola.
Wierszyka.
Ale wiecie co? Właśnie ją uczę tego wierszyka, ale no dobra, nie bądź taki mądry.
Są cztery linijki.
Ciekawe, czy ty byś się tak szybko nauczył. Ona ma cztery latka.
No.
I zobaczcie, ale najgorsze jest to, że ten wierszyk w ogóle się nie rymuje. Kiedy kładę się do łóżka, na fotelu babcia siada.
Do łóżka.
Piękna, ała Milagros, piękna baj, piękne bajki dla swej wnusi cały wieczór opowiada.
No, już zjadłam.
No tak, myślałam, że się będzie bardziej rymował.
Na, na końcu się tak rymuje, nie?
Mili, mów wierszyk. Kiedy?
Kiedy wstał?
A co ty gadasz? Kiedy kładę?
Kiedy wchodzę do...
Kiedy kładę się do łóżka na fotelu, babcia siedzi.
Kiedy kładę się do łóżka.
Babcia siada. Piękne ba...
Ki Opowiada
Nie! Piękne bajki dla swej ca...
wnusi cały wieczór em, opowiadamy.
Ja, życie. <laughs> O! No, no nie, no nie umiesz tego wierszyka.
Opowiada.
Jeszcze raz. Kiedy
Kiedy kładę się do łóżka, na fotelu babcia siedzi.
na ba siada.
Siada.
Piękne ba
Piękne bajki op
dla
o opowiada dla swej wnusi.
dla nie!
Musisz to.
<laughs> No chyba nas jeszcze długi wieczór czeka, zanim ty się nauczysz tego. Co?
Mama, zjadłam.
Księżnicz... Nie zjadłaś, nie, tu nie kłam. Nie zjadłaś, nie zjadłaś. Zjadłaś całą zupę?
Tak.
A mam mi sprawdzić?
Tak.
Mam mi sprawdzić? A jak tam będzie zupa w misce, to co?
No to dasz coś słodkiego.
No to chyba jak nie będzie zupy w misce, to dostaniesz coś słodkiego, a nie jak będzie zupa w misce.
Okej, no to idę jeść.
To znaczy, że nie zjadłaś? Ej! To znaczy, że mnie kłamałaś?
Nie, nie kłamałam.
To jest niemożliwe. Że ograniczyliśmy bardzo, bardzo ograniczyliśmy jej słodkie, ale ona potrafi wpaść w taką furię, że próbujemy się nie dać wyprowadzić z równowagi i żeby nie stracić cierpliwości i jej tego nie dać, ale no potrafi w taką furię wpaść, że się tak drzełem jak kuku na muniu. Dobra, więc co? Gdzie ta moja maseczka? Kuba mi zabrał? Kto mi zabrał maseczkę?
Nie ja.
No jak nie ty, a gdzie jest? A tu jest.
No widzisz?
No, więc idziemy sobie zrobić maseczkę.
Mniej się robi diabeł. Łamie.
Przestań. Maseczka regenerująco-nawilżająca, a jak ją sposób na oczyszczoną mleczkiem lub płynem micelarnym, oczywiście z serii takiej, skórę twarzy, no przestań, pozostawić do wchłonięcia, nadmiar usunąć płatkami, stosować dwa trzy razy w tygodniu.
Płatkami?
No kosmetyczki, kosmetyczki, kosmetycznymi.
A.
Ej, mój pendrive! Dawaj go.
Mój.
Daj mi mojego pendrive'a. O, znalazłam, patrzcie, robiłam porządek w torebce. Ej, nie uwierzycie, nie, ale tyle, co ja wyciągłam papierków z torebki, to jest aż niemożliwe, że ja tyle papierków w torebce miałam. Jakieś stare jakieś koperty, jakieś, no nie, no po prostu papierki jakieś, niepotrzebne rachunki, o makabra. Więc dobra, o nawet jeszcze straciłam jakiś papierek. Więc idę, mój mąż jeszcze nie wrócił. E, chciałam dzieciom zagrzać rosół, I mam już taką resztkę tego rosołu. O, ja tutaj jadłam, uwielbiam mięso gotowane z musztardą. Po prostu uwielbiam. I chciałam zagotować, miałam taką resztkę rosołu, mówię, zagotuję im w tym garku. Oczywiście uwierzcie mi, że poszłam, zajęłam się czymś innym, jakim zagotowałam. No to mój rosół zrobił się mętny. No ale trudno, mili je. Lubię rosół, więc niech to zjedzą do końca. A jutro już zobaczcie, jak mi powieka skacze. No teraz oczywiście nie skacze. Ale tak strasznie mi skacze powieka w prawym y, oku, że y, zaczyna mnie to denerwować. Przeczytałam, że jak powieka skacze, to jest mało. Trzeba jeść magnez. Ale no strasznie mi skacze ta powieka, aż, aż jestem przerażona. I to takie, to jest takie denerwujące. No, więc co, dobra. Dzieci, dzieci jedzą, znaczy dzieci, Milagros je. Kuba, ty nie chcesz nic do jedzenia? Nie? To nie.
Mamo, ja już nie.
A ty już nie chcesz. Ale jeszcze zapalimy. Pokażę wam moją choinkę, bo jeszcze ja ją trzymam do drugiego lutego. Jest, patrzcie, jak trzyma się moja gwiazda betlejemska. No cud miód malinki. Nie rób, zostaw ją.
Pasterze, chwałę.
I ja jeszcze mam swój akcencik, mam jeszcze te, te chyba zostawię, bo mi się podobają, no choinkę ściągnę, rozbiorę. Ale jeszcze póki co, to jeszcze, jak zjesz zupę, Mili, nie szarp mnie, jak zjesz zupę, to ci dam.
Daj mi coś słodkiego.
Milagros. No i tak, yy...
Ale bekłam po tej zupie.
a no to znaczy, że bekłaś, to znaczy, że co?
A że nie chcę.
Dobra, ja muszę Mili jakoś przerobić te laćki. Nie wiem jeszcze jak, ale muszę jej jakoś przerobić gumki jej wszyć albo coś. No nie wiem, tak żeby się jej trzymały. Więc dobra, ja zabieram się do roboty, zgram tego vloga i... A właśnie, dzięki Grażynce z A S D.
Nie, coś słodkiego.
Yy, zobaczcie, co mam. Perfekcyjnie, jak to jest? Dziennik Perfekcyjnej Pani Domu dwa tysiące szesnaście. Juhu! I tak, prawda, co ten sobie oglądam?
Tak?
Oglądam, co tam mam. Dobra, bo ona mnie tak ciągnie. Ty się wiersza ucz! Ty, czorcie! Ty się wiersza ucz! No i co robisz? Chcesz, żeby ci zęby wypadły? Milagros. Ej, ale jesteś niegrzeczna. Oj, wszyscy na ciebie patrzą, jaka ty... Wszyscy patrzą na ciebie, jaka ty jesteś...
Co? Ty w dupę?
dziesięć milionów ludzi.
Sama zrób dupę.
Ty jak, jak ja ci dam zaraz sama se zrób w dupę, ty czorcie!
Sama.
Ugryzła cię?
No!
No czy ty masz kuku? Jesteś bardzo niegrzeczna, nic słodkiego nie dostaniesz.
A jak zrób dupę?
O, no i widzicie, i z nią jest taka gadka, nie? Tu cię kopnie, tu cię walnie, a za chwilę... A jak zjem zupę? To jest, to jest... Jesteś normalnie mała zołza.
A teraz was walnę.
Jak ja ci powiedziała, że zaraz was walnie.
Ja ci...
No po prostu jest... Przestań, prze... O, i to jest cała Milagros. I teraz zobaczcie, Kuba ją tylko dotknął, chciał się z nią wygłupiać, a ona robi z tego całą histerię. No i czemu ty płaczesz? Czy tobie się coś stało?
Nie, bo mnie zabolał brzuch.
A, no. I to jest cała Milagros.
Ojeje.
I uwierzcie mi, że nawet jak jej Kuba nie dotknie, nic nie zrobi, to ona stoi i płacze, że Kuba jej coś zrobił. I to jest po prostu niemożliwe. Teraz będzie lamentować. Teraz będzie lamentować. O. Lament pierwsza klasa.
A ja dostanę
<laughs> Większego lamentu nie widziałam. Dobra, kończymy tego vloga i co? Idziemy coś ogarniać, nie? Może zupkę zjesz?
twoją maseczkę.
Twoją... <laughs> Będziemy ogarniać moją maseczkę, no.
A ja ci będę nagrywać.
E, no, a ja, ja będę robić maseczkę, a Kuba mi będzie nagrywać. Widzicie to? Super, mam pomocnika. Dobra, to kończymy i do zobaczenia jutro. Pa, pa!